Dzisiaj chciałem Wam pokazać szyszkolubkę kolczastą. Grzybek już pokazywałem. Zobaczcie. Wyrastająca na szyszkach sosny. Kształt kapelusza jest taki nerkowaty. Spójrzcie. Nie jest centryczny. Przypomina trochę jakąś taką lakownicę albo ewentualnie latarnię. Widzicie, trzon wyrastający z boku. Kapelusz taki w kształcie nerki. I ma piękne takie kolce. Ładnie, może zademonstruję. Zobaczcie, tak wygląda. Pokazywałem już szyszkolubkę, tylko starsze owocniki, a tu macie młodziutki owocnik szyszkolubki. Teraz je łatwo wypatrzeć jeszcze. Ładnie wygląda, prawda? Tak ten grzybek się prezentuje. Jest grzybem niejadalnym, ale ładnie wyglądającym. Jakby Was zaciekawiła taka szyszkolubka, to można za nimi wypatrywać teraz pod sosnami na szyszkach, szukać. Ta akurat nie była bardzo zagrzebana. Nieraz może się wydawać, że one wyrastają gdzieś pod ziemią, ale na pewno wtedy pod ziemią jest taka szyszka, z której ona wyrasta. Szyszkolubka kolczasta. Kapelusik jest taki zamszowy. Może też pokażę. Aj. Nie chcę się zrobić zbliżenia do tego, ale mniej więcej widać to. Tak wygląda szyszkolubka. No nic, będę kończył. Pozdrawiam.